Wiosna to taki moment w ciągu roku, na który wydaje mi się, że wszyscy bardzo czekamy. Podejrzewam, że się ze mną zgodzisz. Dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat jednego bardzo konkretnego typu urody, właśnie wiosennego, czyli czysta wiosna. Zapraszam. Wiosna, tak generalnie, jako pora roku jest jasna, jest ciepła i jest czysta. I to są też właśnie trzy atrybuty, według których klasyfikujemy typy wiosenne. Po długiej i męczącej dla nas zimie już nie możemy się doczekać właśnie wybuchu tych intensywnych barw, kolorów, tego coraz dłuższego dnia, tych takich coraz cieplejszych dni, intensywnej zieleni trawy, na żółto pięknie nam kwitną forsycje, żonkile, mamy dywany tulipanów, wczesną wiosną wychodzą nam bardzo intensywnie fioletowe krokusy. No te kolory aż rzeczywiście tak, takim życiem biją i są takie bardzo, bardzo intensywne. Nie znam w zasadzie nikogo, kto by płakał z powodu eksplozji tych kolorów za oknem. Um, idąc tym samym tropem, możemy sklasyfikować, że tak powiem, um, urodę właśnie czystej wiosny. To są te nasze takie kolorowe ptaki na ulicach, które absolutnie mogą ubierać się bardzo pstrokato, bardzo wyraziście, w takie bardzo mocno czyste i intensywne barwy i nie wyglądają właśnie w taki jakiś sposób, żebyśmy stwierdzili, o Boże, popatrz jak ona się ubrała, tylko wręcz mamy poczucie, ja, ale cudownie się ubrała. Natomiast pytanie, jak ten typ rozpoznać? E, idąc od góry, czyli od włosów, one nie są tak naprawdę tak bardzo znaczącym elementem właśnie urody, dlatego, bo to mogą być zarówno blondynki, jak i takie i jaśniejsze, i też trochę ciemniejsze szatynki. Bardziej takim znakiem rozpoznawalnym czystej wiosny jest odcień skóry. Ona jest taka bardzo porcelanowa, taka jasnobrzoskwiniowa, można by było powiedzieć. Natomiast to też jakby okej, no ta cera może rzeczywiście jest ważna, natomiast najważniejszym absolutnie elementem yy, i takim bardzo znaczącym punktem w urodzie czystej wiosny są oczy. I to one właśnie najczęściej nam mówią, że mamy do czynienia z czystą wiosną, generalnie z typem czystym, a później podczas całego tego procesu analizy kolorystycznej i właśnie weryfikowaniu kolorów sprawdzamy, czy to właśnie mamy do czynienia z wiosną, czy mamy do czynienia z zimą, ale dzisiaj o wiośnie. Oczy wiosny mogą być zarówno zielone, w różnym odcieniu, jak i brązowe, czy też miodowe, ale tu też nie do końca chodzi tak naprawdę o ten kolor. Oczy czystej wiosny są takie bardzo szkliste, bardzo wyraziste. Tęczówka oka bardzo się tak mm, odcina, mogłabym powiedzieć, od również <laughs> bardzo czystego białka oka. E, I tutaj w tym momencie, jak mm, przykładamy odpowiednie kolory dla tego typu kolorystycznego, to ewidentnie te oczy nam albo tak zaczynają świecić jak żaróweczki, mogłabym powiedzieć, albo właśnie gasną i w tym momencie zwracamy uwagę na to, jakie to są kolory i wtedy już wiemy, czy to jest właśnie wiosna, czy to jest zima, bo zima również jest czysta. Generalnie mamy właśnie w tej urodzie bardzo dużo kontrastów. Mamy właśnie na przykład bardzo ciemne włosy, bardzo jasną karnację, bardzo szkliste oczy, które, oczy i tęczówkę taką bardzo, w takim bardzo wyrazistym kolorze, która się jeszcze też odcina dodatkowo nam od bardzo jasnych białek oka. Do tego mamy dosyć mocną też oprawę oczu. Wszystko w urodzie jest takie bardzo kontrastowe. No i właśnie, jeżeli mamy kontrasty w urodzie, to automatycznie przekładamy to wszystko na ubrania. No i jakie kolory pasują właśnie do tego typu kolorystycznego? To są wszystkie te kolory, które właśnie widzimy za oknem tuż na samym początku wiosny, czyli to jest właśnie ta intensywna, trawiasta zieleń. Jest to żółć taka właśnie w odcieniu żonkili. Jest to bardzo intensywny pomarańcz nasturcji, taki prawie że już oranżowy. No właśnie, taka oranżowa czerwień, taka bijąca faktycznie po oczach. Wszystkie te kolory, które mają tak sto procent koloru w kolorze, które są bardzo widoczne i które niektórych mogą wręcz właśnie drażnić. Kolorami bazowymi z kolei jest klasyczna biel i klasyczna czerń. Nie bawimy się już tutaj żadnymi szarościami ani odcieniami różnych beży, tylko konkretnie biały, czarny, bo wiadomo, tutaj mamy właśnie największy kontrast. Typy czyste powinny unikać bardzo kolorów zgaszonych, takich poszarzałych, takich trudnych jakby do określenia, że nie potrafimy go nazwać, czy to jest zielony, czy to jest niebieski, to jest taki trochę szaro-zielony. Też powinny raczej unikać kolorów pastelowych, takich rozbielonych, To są kolory, które właśnie gaszą tą urodę czystych wiosen. Zatem czysta wiosna, jak idzie na zakupy, to powinna nie decydować się na taki popielaty, spokojny błękit, tylko raczej niech to będzie błękit nieba. Zamiast na przykład zgniłej zieleni, niech to będzie taka czysta, trawiasta, intensywna zieleń. Albo na przykład zamiast żurawinowej czerwieni, niech to będzie taka prawdziwa true red czerwona bluzka albo tam czerwień chińska. Typy czyste bardzo fajnie też czują się w takich wzorach bardzo geometrycznych. Trójkąty, kwadraty, paski, grochy i żeby te granice były takie między nimi bardzo wyraźne. Biały, czarny, czarny, żółty, żółty, fioletowy, żeby, wiecie, to właśnie było to odwzorowanie ich urody również na materiałach, jakie noszą. W tych właśnie wzorach typy czyste najlepiej się czują i najlepiej wyglądają, najlepiej ich uroda się właśnie prezentuje. Na koniec dodam, że u czystych wiosen i w ogóle czystych typów, czyli też u czystej zimy, najważniejszym elementem typu urody i jakby elementem w stylizacji są, uwaga, pomalowane usta. I to też tak nie na każdy pierwszy lepszy kolor szminki, tylko to, wiecie, musi być takie właśnie sto procent koloru w kolorze. Czyli to musi być właśnie ta taka bardzo intensywna fuksja, to ma być ta taka najbardziej ognista czerwień. Wtedy, jak mamy pomalowane usta, to właśnie dopalamy ten wizerunek czystej wiosny i tak podkręcamy jeszcze bardziej tą urodę i w tym momencie właśnie na samym początku wspominane oczy są jeszcze bardziej takie świetliste i jeszcze bardziej ten ich kolor staje się taki wyrazisty. Także też każdej mojej klientce, która się okazuje być właśnie typem czystym, czy to wiosna, czy to jesień, czy to wiosna, czy to zima, przepraszam, zawsze dostają taką, takie polecenie ode mnie na recepcie z informacją: od dzisiaj, moja droga, zaraz po przebudzeniu myślisz od razu o tym, żeby nie napić się wody, czy iść się napić kawy, tylko musisz najpierw pomalować usta. Nie bezbarwną pomadką, tylko właśnie tym najostrzejszym kolorem. Wtedy absolutnie będziesz wyglądała wystrzałowo już od samego świtu. No i wiecie, tak trochę z przymrużeniem oka oczywiście o tym mówię, natomiast faktycznie tak jest. Pomalowane usta są jednym z ważniejszych elementów jakby całej stylizacji typów czystych, yy, dlatego, bo nawet jeżeli nie uda nam się odpowiednio zestawić yy, kolorystycznie właśnie ubranie, to te usta jeszcze są w stanie naprawdę wiele uratować. I to też jest tak, że czasem jak przychodzą do mnie właśnie klientki i dotychczas Nie chodziły w kolorach czystych, tylko bardziej takich spokojnych i zgaszonych. I dowiedziały się u mnie, że jednak właśnie te czyste kolory są tymi idealnymi dla nich, to też, no wiadomo, ciężko jest im tak z dnia na dzień przestawić się na te takie pstrokate, szalone właśnie stylizacje pełne najbardziej intensywnych właśnie kolorów. Wtedy właśnie to, co ja im sugeruję, to po prostu załóż białą koszulę, załóż czarne spodnie i po prostu ubierz się w ten zestaw taki najbardziej neutralny i najbardziej spokojny, który zdecydowana większość z nas <laughs> najbardziej lubi mimo wszystko i po prostu do tego pomaluj usta. Zrób sobie właśnie albo mega różowe, albo mega czerwone, bardzo intensywny kolor na, na tych ustach i wtedy mamy wszystko absolutnie uratowane. I rzeczywiście w ten sposób bardzo często dziewczyny, które nie są przyzwyczajone do tych kolorów, tak zaczynają. Ciekawa jestem, czy właśnie odkryłaś swój typ kolorystyczny, a może już po prostu wiesz, że jesteś czystą wiosną, tylko szukasz jakichś inspiracji. Serdecznie zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama, na którym no, więcej też poruszam tematów kolorów, czy to właśnie typów kolorystycznych. No a jeśli nie znasz swojego typu kolorystycznego i chcesz go po prostu poznać, zapraszam Ciebie serdecznie na spotkanie ze mną, na którym dowiesz się po pierwsze, jakim jesteś typem kolorystycznym, jaka jest Twoja jasna baza ubraniowa, jaka jest ciemna, jakie powinnaś nosić kolory casual, jak łączyć te kolory, jakie wzory. Wszystkiego absolutnie dowiesz się po takim spotkaniu i już świat barw absolutnie nie będzie dla Ciebie miał żadnych tajemnic.